Okej.
Nic nie masz.
Rika.
Kacper ma czarny.
Na czacie ogólnym macie więcej memów z papieżem.
Rozpoczęłam nagrywanie, mam nadzieję, że wszystko działa.
O.
Nikt nie rusza muzyki.
Pizda, jesteś Alibaba, ja bym trafił.
O.
O bardzo.
Wiele twarzy.
Jest! Jak to?
Błażej, kochany ty mój, jak tam życie?
Pilnujcie, bo zaraz będzie.
Już, już.
Jest! 2-7! 3-7!
Kiedyś stanął nad brzegiem.
God.
Cicho!
Jedziemy.
Oni!
Onej! Oh my god!
Oni!
Oh my fucking godness!
Oni!
Kinder Bueno!
Pan,
O nie!
kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi, stolik za nim.
Pójść za serca są Bożych
O Panie, ty na mnie spojrzałeś, twoje usta i wyrzekły me imię, twoją barkę pozostawiam nad brzegiem, razem z tobą nowy zakręt i słów.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z tobą i czyste serce.
Wiekiem. Tak!
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta wyrzekły me
Tak. Rzekły me imię.
Imię, twoją barkę.
swoją pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Stawiam na brzeg.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me
Me imię, swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś łów.
Dziś wypłyniemy już razem łowić
Bić serca na morzach dusz ludzkich.
Prawdy siecią i słowem życia.
Życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Gratuluję.
Brawo!
Papież nie żyje, do widzenia.
Kim jest firanka?
Nie wiem.
Kim jest firanka?
Ale dobrze, że jest.
Taka muszka.
Jesteście już gotowi
Gotowi na inbę, kto ma ręce niech podnosi w górę je roleski.
Twój przyjaciel
Twój przyjaciel poprowadzi cię. Śpiewają teraz wszyscy anuncja, że molte volte la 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 roleskis.
Papam gadium maius.
Gadium maius.
Tańcz z nami,
Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze. Imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy. Daj ponieś się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł II.
Habemus papam.
Papam. Kardynalem Wojtyła. Właśnie na samym początku pontyfikatu.
Zerowej do 14 wielka imba trwa.
Imba trwa.
Żaby wypierdalać i do
Dala i do ryja srać.
My tu się bawimy.
Bawimy.
Śpiewają teraz wszyscy.
Teraz wszyscy la la la.
Rzeżu molte volte
Volte volte la la la. Mus.
Papam gadium maius.
Gadium maius.
Jan Paweł, tańcz z nami, tańcz, dam ci
Dam ci pomarańcze, imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy. Daj ponieś się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł II.
Habemus papam.
Kardynałem Wojtyła.
I to właśnie na samym początku pontyfikatu.
Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze, imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy.
Dam ci pomarańcze, imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy.
Daj ponieść się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł II.
Daj ponieś się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł II.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Habemus papam.
Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze, imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy. Daj ponieść się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł II.
Habemus Papam. Kardynałem Wojtyła.
I to właśnie na samym początku pontyfikatu.
Dominik.
No.
No patrz na czat ogólny, pana memu.
Siema, wykop!
Nie!
Mamy rok 2018!
Wykop! Mamy rok 2018!
Ja nazywam się Papajak Watykaniak i chciałbym umrzeć za Niemcy w 1945.
Czy papajak Watykaniak! I zapraszam... <laughs> Zapomniałem o tym.
Zapraszam na nowy numer o naszym ulubionym wielkim zbrodniarzu, kurwa!
Wielkim zbrodniarzu, kurwa! Czemu Szaramanta się nie odzywa?
Bo się wstydzi.
Jak coś, Dominik, to jest Seraf. Szaramanta, jak nas słyszysz.
Fama taka krąży w sieci, papież ruchał małe dzieci.
Krąży w sieci, papież ruchał małe dzieci.
Ale to nie żadna fama, tylko kurwa prawda sama.
Tylko kurwa prawda sama.
Łapał je na miast ulicach, przetrzymywał je w piwnicach.
Przetrzymywał je w piwnicach.
A gdy nikt nie słyszał krzyku, gwałcił je na ołtarzyku.
To krzyku gwałcił je na
<laughs> Czadu kurwa. Szatanowi duszę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał.
Szatanowi dupę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał.
Szatanowi duszę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał.
Szatanowi dupę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał. Kto tam nagrywa, niech też pokaże, co się dzieje na czacie głównym.
Ale chujowy ten podkład karaoke.
<laughs> Kurwa, papież zał.
Już myśleliście, że szkalowanie papieża ustanie, kurwa, że się skończy, tak? Ni chuja, kurwa.
Ni chuja, kurwa, ni chuja!
Ni chuja. Wspieraj film Claire! Bo Jan Paweł II Wielki bardzo dobry był w te gierki.
Co ty robił? <laughs> Jan Sensei trzeci kradł bezdomne dzieci.
Najpierw gwałcił niestrudzenie, potem płacił za milczenie.
Jak nie dało się przekupić, zawsze szybciej ukatrupić.
Ukatrupić.
Zwłoki w kwasie rozpuszczone, nigdy nie odnalezione. Hej, hej!
Kim jest firanka?
Pozdrawiam Magdę Anioł.
<laughs> Nowi duszę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał.
Szatanowi duszę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał.
Jak coś rzuciłem story na Instagrama.
Szatanowi duszę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał. Szatanowi duszę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał.
Czemu mnie nie oznaczyłaś na story, Rika? Nie mogę udostępnić.
Szatanowi duszę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał. Szatanowi duszę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał. Szatanowi duszę sprzedał, papież pedał, dzieci jebał.
Papież pedał, dzieci jebał.
Ej, Dominik, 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 Dominik.
Jesteś goniona,
No. Goniona! No.
Pana czat ogólny przesłałem.
jesteś goniona.
Patrz na...
Goniona! Da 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 na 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 na. Na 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 na.
To...
Na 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 na.
Dobra, chyba mi się skończyło granie w
Na skraju lasu jakiś huk, szelest
Nie, nie mów tak nawet.
Nie no, poszukam jeszcze.
stóp. Za siebie nie ogląda się. Uciekać musisz, ile sił, ile tchu.
Mam strasznie dużo zdjęć Stanisława Derehajła w galerii.
Bo ktoś z kutasem goni cię.
No i zostało same pieniążki Studios.
Jesteś goniona po lesie przez gwałciciela, czy dopadnie cię?
Goniona! Gwałciciela nie mnie.
Się wkrótce przekonasz, będzie źle.
Ernest przyjdzie, jak się umyje.
Jesteś goniona, jesteś
Ja!
Też goniona.
goniona poprzez las.
Mówię ci.
On nie odpuszcza, sterczy mu kutas. Czy złapać cię zdoła, sprawdzić czas. Jesteś goniona.
Jesteś goniona.
Gramy później w Roblox?
Tak. Jan Paweł II RP, o ile nie usunęli.
Albo Polish Car Driving wszyscy. Serwer przyjdzie.
Polska wieś gra symulacyjna.
Jan Paweł II bardzo chce dorwać cię.
Ale złoto!
To jest piękne.
Piekielną wytrzymałość ma.
Ale złoto znalazłem, kurwa!
Tysiąc demonów, jeden
Piękny wieczór. Piękny dzień.
Dominik, patrz!
głos niesie się.
Prawo jazdy niezdane.
Piękny mi
Prawdopodobnie cię
Dominik, patrz!
się kurwa samochód zepsuł.
złuchała. Jesteś goniona po
Co?
Patrz na to zdjęcie z tym, z magikiem i z papieżem.
lesie przez gwałciciela, czy dopadnie cię?
Samochód dostaje downa.
Jaki?
Się wkrótce przekonasz, będzie źle. Jesteś goniona.
<laughs> Nie.
Jesteś goniona cały czas.
Niona po lesie.
Dobra, wyszukałem po twarzy i mam jeszcze więcej memów z papieżem.
Karol Wojtyła się zapuszcza w las. Wytchnienia nie zaznasz, masz 5 lat.
To ja.
Jesteś goniona.
Tu, tu, tu.
Ale Błażej, ja to się nie spodziewałem. Czemu ty wyszedłeś z brobani, plebanii? A, on nie słyszy. Kurwa, ile tych papieży?
Będzie.
Jesteś goniona.
Nie! Elmer zobaczył!
Jesteś goniona.
Spoko, prezesie, dzisiaj można.
Jesteś goniona po lesie.
Kurwa, Elmer się obudził!
Jan Paweł II chce wyruchać cię.
Zaruchać cię. Nie pamiętam tekstu tej piosenki, przepraszam, nie jestem godzien.
Ciekawe, czy zdoła. He, he, he. Jesteś goniona.
No, nie jesteś godzien żółtej mordy.
Jesteś goniona. Kwadrans już, z sił już opadasz, czeka gwałt tuż, tuż. Czy wyrwać się zdołasz? Wątpisz już. Jesteś goniona. To była piosenka dla wszystkich fanów disco polo w Polsce, bo disco polo, jak wiemy, jest najlepsze, najwspanialsza muzyka i Stefan lubi,
Kocham to, że nasz naród tak bardzo szkaluje papieża.
Dokładnie.
Grażyna lubi, Teresa, Bożena, Janusz i Bogdan i wszyscy.
Nie ma nic lepszego niż disco polo.
Och! To jest.
Był ostatnio
No zaobserwowany
O! Uwielbiam to.
zaobserwowany w Watykanie, choć patolodzy myśleli, że już dawno chuj zginął.
kanie.
Znany również jako Karol Wojtyła, papież Polak.
Karol Wojtyła, papież Polak.
Grozi dzieciom pierdoleniem papież Polak.
Papież Polak.
Najmniejszy pedofil świata, papież Polak.
Papież Polak.
Gwałcił małe dzieci, a do tego duże też.
Małe dzieci.
Ma kremówkę i twarz ma żółtą, papież Polak.
Papież Polak.
Grozi dzieciom pierdoleniem papież Polak.
Dzieciom pierdoleniem papież Polak.
Największy pedofil świata, papież Polak.
Papież Polak.
Nie pomyl go przypadkiem z mamą, papież Polak.
O, to jest dobre. To jest dobra nuta.
Dzieci w tysiącu miast. Berlin, Paryż, Londyn Fast.
To co, pany Roblox?
Ale miasto, o którym wam śpiewam dziś,
Może jutro.
Tam robił
Roblox.
Jutro.
eksperymenty.
Ja jestem gotowa na Roblox.
Krzywdził dzieci także nawet Mengele. Gdyby wiedział, rozpłakałby pewnie się.
By pewnie się. Kutajzi, o Kutajzi. Brzmi prawie jak kutas Kutajzi. Kto uciekł?
Nie wiem.
Miła miał ciemny loch, mielił dzieci na proch.
Paweł poszedł.
Jokutajzi, ale cwel.
Wciąż najważniejsi są.
No dokładnie. No.
Szarmanta mi napisała, że masz głos jak anioł, Dominik.
A skąd ona wie, który to ja?
Myślę, że się domyśliła.
Robił doświadczeń moc. W rany dzieciom wcierał kloc.
On ma śmiech jak anioł.
Dziękuję.
Narkozy skalpelem rozcinał je. Wkładał uran i zaszywał z powrotem.
Chyba znalazłem oryginalny Jan Paweł II RP.
Walczyć do śmierci o zgniły chleb.
A jest jeszcze jakaś FNAF wersja, nie wiem, o co chodzi. Piekielny update.
Nawzajem zjadały się.
Kutajzi, Jokutaizi. Brzmi prawie jak kutas Kutajzi.
To już wyłączyć to nagranie?
Tu papież miał. Nie no, nagrywaj. Albo dobra, wyłącz. I na proch. Szkoda miejsca na dysku. Taizi, Jokutaizi. Brzmi Gruzji, Kutaisi.
Mam wolne 300 giga.
Tam Lesiu chyba był. Mam 100 bobuksów, nie wiem za co, co mi usunęło.
To co, my idziemy ze Zbychem i Lesiem znowu? W sobotę?
Zbychu nie wiadomo, czy będzie, tak na 60%. Będzie Mariusz, będzie Patryk.
U, Patryk.
Jezu, co to jest za gra?
Patryk będzie miał siłę nosić Mariusza.
Czemu przenosi mnie na piekarnię Pawełek? Ja się boję! Jak coś na bota trzeba podgłośnić, cicha piosenka. Co to jest za gra? Kurwa, czemu to są jakieś krzyki dzieci?
Gdzie ja jestem? Streama wam dam. To nie jest ta gra.
Wchodzę jak Jan Paweł w czwartoklasistkę, małolatę.
Kościół wielbiący naszego papieża Polaka Jana Pawła II.